Kredki, szminki, eyelinery to codzienność wielu kobiet. Wiele z nas lubi się malować i podkreślać swoją urodę. Problem w tym, że podczas jedzenia szminka się ściera, kreski na powiekach nie zawsze wychodzą idealne, a do tego nie zawsze mamy czas na zrobienie perfekcyjnego makijażu. Alternatywą dla tradycyjnego makijażu może być makijaż permanentny, który utrzymuje się nawet kilka lat, ponieważ jest to tak naprawdę rodzaj tatuażu. Ja zdecydowałam się na jego wykonanie już ponad pięć lat temu i jestem tak zadowolona, że postanowiłam opowiedzieć Wam o tym, jak wykonuje się taki makijaż i jak wygląda makijaż permanentny. Czy jest on bezpieczny, na co zwrócić szczególną uwagę wybierając gabinet, czym grozi oddanie się w ręce niekompetentnej linergistki, czy makijaż permanentny można usunąć oraz czy jego wykonywanie boli. Nazywam się Agnieszka Wojciechowska, jestem magistrem chemii medycznej, a to jest kanał Okiem Chemika, na którym rozmawiamy o zdrowiu, lekach, kosmetykach, jedzeniu i szeroko pojętej chemii. Więc jeśli interesują Cię takie tematy, to subskrybuj ten kanał i zapraszam na film. Makijaż permanentny, czyli mikropigmentacja, to zabieg, który polega na wprowadzeniu odpowiedniego barwnika w naskórek, a dokładniej w warstwę jasną, bez przekraczania warstwy podstawnej. Dzięki temu barwnik utrzymuje się w skórze nawet przez kilka lat. Pozwala to na podkreślenie urody, ale także w ten sposób można ukryć defekty czy zbyt wyraźną asymetrię twarzy. Najczęściej wykonuje się mikropigmentację brwi, ust oraz linii rzęs. I ja mam wykonane wszystkie, ale w mojej ocenie makijaż permanentny ust jest po prostu zbawieniem. Nie muszę się martwić, że jedząc obiad zjadłam szminkę, czy pijąc kawę zostawiam na kubku czerwone ślady. Nic się nie ściera, a oto dowód. Mikropigmentacja może być także dobrym wyborem dla osób po chemioterapii, po częściowej lub po całkowitej mastektomii piersi w celu rekonstrukcji brodawki sutkowej. Makijaż permanentny to ogromna wygoda, ale zanim się go wykona, warto zwrócić uwagę na kilka istotnych rzeczy. Pierwszą z nich jest wybór gabinetu, w którym makijaż permanentny wykonuje doświadczona linergistka, czyli osoba wyszkolona do wykonywania zabiegu mikropigmentacji. To bardzo ważne, aby oddać się w ręce profesjonalisty, ponieważ makijaż permanentny niewątpliwie podkreśla naturalne piękno, ale tylko gdy jest poprawnie wykonany. Niestety jest sporo gabinetów, w których pracują osoby nieposiadające odpowiednich umiejętności, a efekty ich pracy bywają karykaturalne. Ponadto warto wiedzieć, że mikropigmentacja to zabieg inwazyjny, podczas którego może dojść do komplikacji. Dlatego udałam się do profesjonalnego gabinetu makijażu permanentnego w Bielsku Białej, aby porozmawiać z Celiną Piwko-Jelonek, która jest prawdziwym autorytetem w tej dziedzinie i wykonała w ciągu ostatnich czterech lat ponad tysiąc zabiegów makijażu permanentnego. Jestem w gabinecie makijażu permanentnego Facelove i jest ze mną Celina, która jest wykładowcą na kierunku kosmetologia i oczywiście wykonuje makijaż permanentny.
Celina, powiedzmy, że jestem Twoją klientką i chcę wykonać u Ciebie makijaż permanentny. Przychodzę do Twojego gabinetu i co się dzieje?
Przyjdziesz do mojego gabinetu, zostajesz zaproszona do poczekalni, zaproponowane coś do picia i na dzień dobry dostajesz kartę klienta. To jest taka ankieta medyczna, która porusza temat wszelkich przeciwwskazań dotyczących zabiegu, ale także temat samej pigmentacji, procesu łuszczenia się skóry i Twoich oczekiwań.
Ciekawi mnie temat przeciwwskazań, kiedy ja się nie kwalifikuję do takiego zabiegu.
Najprościej mówiąc, nie kwalifikujesz się wtedy, kiedy jesteś chora. Może to być przeziębienie, może to być grypa, e, może to być jakaś taka infekcja, ale też wtedy, kiedy walczymy z jakąś poważną chorobą, na przykład nowotworem, nowotworem, kiedy jesteś w ciąży, kiedy masz problemy skórne, na przykład właściwie skłonności do bliznowców, kiedy Twoja skóra ma też problemy typu łuszczyca. Takich przeciwwskazań jest sporo.
A dlaczego musimy brać je pod uwagę?
Bo to kwestia bezpieczeństwa. My otwieramy skórę, działamy na zasadzie obniżenia odporności, a także jakiegokolwiek ryzyka wdania się infekcji.
Takie sytuacje rzeczywiście często się zdarzają, że wdaje się infekcja bakteryjna?
Myślę, że możemy to praktycznie wykluczyć do minimum jedynie w obszarze ust i taką infekcją najczęściej może być wystąpienie opryszczki.
Okej, a jeśli chodzi o opryszczkę, czy osoba, która ma skłonności do jej występowania, powinna przyjmować jakieś leki, zanim przyjdzie na zabieg?
Jeżeli pigmentujemy obszar ust, to bezdyskusyjnie tak. Na około trzy dni przed zabiegiem, nawet wcześniej, do tygodnia po zabiegu przyjmujemy leki przeciwwirusowe.
Okej. A czy ja jako klientka jestem w stanie jakoś zapobiec wdaniu się tej infekcji? Powinnam coś zrobić, zanim do Ciebie przyjdę?
Jeżeli na przykład decydujemy się na makijaż permanentny ust, bo tu głównie w tym temacie mówimy o infekcji, a ty jesteś nosicielem wirusa opryszczki, to zdecydowanie powinnaś wcześniej zadbać o to, by zażywać lek antywirusowy. Dosyć ostatnio popularne te leki są dostępne bez recepty. Ale taki minimum trzy dni przed zabiegiem, natomiast jeżeli jest to dosyć poważna opryszczka i częsta skłonność, to nawet tydzień i wcześniej. I też po zabiegu musimy go jeszcze stosować.
Mhm.
A także dbamy później o higienę, tak dużo bardziej niż zwykle.
A jeśli chodzi o oczy, bo to też taka newralgiczna część yy, twarzy, czy coś w kierunku oczu powinniśmy zrobić?
Mhm. Tak. Zdecydowanie, jeżeli używasz odżywki do rzęs, czy na porost rzęs, czy nawet na porost brwi, to je musimy odłożyć. Przed pigmentacją to jest około dwóch do trzech miesięcy. Jeżeli mamy jakiekolwiek problemy dotyczące wzroku, to też informujemy o, tą, o tym linergistkę i jeżeli nosi przedłużone rzęsy, to na czas zabiegu je zdejmujemy.
A czy ja jako klientka powinnam zwrócić na coś szczególną uwagę przy wyborze gabinetu?
Myślę, że powinna zwrócić szczególną uwagę na to, aby ten gabinet był sterylny i cechował się tym, że jest tam wyjątkowo czysto i dba się o komfort i bezpieczeństwo tak naprawdę klienta. Ty jako klient masz prawo zażądać, by osoba, która wykonuje makijaż permanentny, na Twoich oczach otwarła moduł bądź też igłę, którą będzie wykonywany ten zabieg.
Taka osoba musi pracować w rękawiczkach ochronnych i jeżeli zdarzy się jej odejść od miejsca zabiegowego, odebrać telefon, który pilnie dzwoni, czego generalnie nie powinno się robić, ale czasem jest jakiś telefon, czy też dzwonek do drzwi, to te rękawiczki powinny być zmienione.
Mhm.
E, taka osoba też musi, musi pracować z maseczką ochronną. E, wszystko, co jest właściwie dotykane w tym momencie, powinno być zabezpieczone, zdezynfekowane. Czystość jest bardzo istotna, bo tak naprawdę to jest twoje bezpieczeństwo, ale też bezpieczeństwo osoby, która to wykonuje. W razie jakichkolwiek, nie wiem, nadkażeń, ty masz poczucie, że to nie, nie zostało wykonane w tym gabinecie, bo to wszystko było czyste, sterylnie, jednorazowe i ty to widziałaś.
Jak Celina wspominała wcześniej, zanim linergistka przystąpi do pracy, powinna założyć maseczkę, rękawiczki oraz otworzyć na Twoich oczach igłę do mikropigmentacji. To bardzo ważne, ponieważ skóra jest barierą ochronną i w momencie przerwania jej ciągłości może dojść do zakażenia. Sterylna igła jednorazowa to absolutna podstawa. Wyobraź sobie sytuację, w której osoba przed Tobą nie była świadoma, że jest nosicielem na przykład wirusa H I V, a igła, którą wykonuje się zabieg mikropigmentacji, jest wielorazowa. No, nikomu nie życzę takiej sytuacji, dlatego zadbaj o to, by ten zabieg był w pełni bezpieczny i dopilnuj, by igła była otwierana na Twoich oczach. Ten wywiad nagrywaliśmy jeszcze przed pandemią koronawirusa i zauważ, że noszenie czystych rękawiczek i maseczki w gabinecie makijażu permanentnego to nie jest standard wprowadzony na czas epidemii, a zwyczajny wymóg, który obowiązywał już znacznie wcześniej i dobre gabinety zawsze go przestrzegały. Nurtuje mnie jeszcze jedna kwestia, mianowicie alergie. Bo w momencie, kiedy wykonujemy makijaż permanentny, używamy barwników, a w ich skład wchodzą różnego rodzaju substancje.
Tak.
Czy powinnam poinformować o swoich alergiach i sprawdzić, co tam w tym barwniku siedzi, zanim...
Zdecydowanie tak.
Mhm.
Jest, to jest jakby ostatnimi czasy w pewnym stopniu plaga osoby, które borykają się z różnego rodzaju alergiami. Jeżeli masz jakąkolwiek alergię i jesteś jej świadoma, to zanim umówisz się na makijaż permanentny, warto o tym poinformować osobę, która będzie go wykonywać. Powinnaś powiedzieć, co jest problemem, czy wiesz, co dokładnie jest alergenem, a osoba, która wykonuje makijaż, powinna sprawdzić, czy w składzie barwników taki alergen w ogóle występuje. Uważam, że osoby profesjonalne pracują tylko na barwnikach, które mają atesty. I atesty na Unię Europejską, także atesty bezpieczeństwa, które dają mi certyfikaty, a certyfikaty też powinny być podparte całym składem, dokładnym składem chemicznym.
Mhm. Ja taki certyfikat mogę y, zobaczyć właśnie w gabinecie. Każdy kosmetyk wprowadzony przez producenta do obrotu na terenie Unii Europejskiej musi być szczegółowo oznakowany. Na etykiecie muszą znajdować się adres i dane osoby odpowiedzialnej, ilość produktu, data minimalnej trwałości oraz numer partii.
Na etykiecie muszą być także wymienione składniki preparatu. Niestety zdarzają się gabinety, które sprowadzają pigmenty do makijażu permanentnego spoza Unii Europejskiej. Warto wiedzieć, że stosowanie ich w polskich gabinetach jest nielegalne. Pigmenty używane do mikropigmentacji są głównie pochodzenia mineralnego i muszą być stabilne chemicznie i odznaczać się trwałością barwy. Niezmiernie ważne jest to, że muszą one przejść testy dermatologiczne, zostać przebadane pod kątem mikrobiologicznym i toksykologicznym. I takie wymagania spełniają barwniki posiadające atest P Z H. Natomiast barwniki o niewiadomym składzie, sprowadzane na przykład z Chin, mogą być niebezpieczne i zawsze przed wykonaniem makijażu permanentnego należy się upewnić, czy osoba go wykonująca pracuje na produktach z atestem, a składniki i pozostałe informacje dotyczące barwnika są zamieszczone na jego etykiecie. Wracając do makijażu. Nurtuje mnie jeszcze jedna kwestia, dosyć ważna, ponieważ makijaż permanentny robimy na kilka lat. On się będzie utrzymywał dosyć długi czas i czy ja mam jakikolwiek wpływ na to, jak on dokładnie będzie wyglądał, zanim Ty zaczniesz go wykonywać?
Zanim zacznę go wykonywać, wykonam Ci rysunek wstępny. I bez tego ja nie przystępuję do pracy, dlatego że żeby dobrać makijaż, który będzie na tej twarzy utrzymywał się trochę dłużej niż makijaż kolorowy, my musimy go dostosować do całej symetrii twarzy, ale też do oczekiwań klientki. I aby sprostać oczekiwaniom, a także mieć świadomość, że wykonujemy go dobrze, musimy to rozrysować, musimy wymierzyć, rozrysować, wykonać taki rysunek wstępny. Dopiero po pełnej akceptacji Twojej, a też pewnej zgodzie mojej, że na taki kształt sama chcę się zgodzić, możemy przystąpić do pracy. Z tym, że rysunek wstępny jest zawsze trochę przerysowany, bo jest rysowany kredką, czasem barwnikiem. I z reguły ja o tym mówię, że to jest tylko rysunek wstępny i my ustalamy tutaj teraz kształt. A podczas zabiegu, jeżeli ktoś bardzo się obawia, pokazuję lusterko, jak wygląda już etap pracy. No i po zabiegu już zupełnie inaczej, zdecydowanie lżej i delikatniej.
Makijaż permanentny można robić wieloma technikami, dlatego przed jego wykonaniem poproś linergistkę, aby uzgodniła z Tobą, jaki rodzaj makijażu spełni Twoje oczekiwania i będzie dla Ciebie najlepszym wyborem. Zabieg mikropigmentacji przebiega z przerwaniem ciągłości skóry, zatem jest odrobinę bolesny, ale na życzenie klientki linergistka może zastosować znieczulenie miejscowe. Jest to najczęściej krem z substancją przeciwbólową, którym smaruje się skórę około trzydzieści minut przed zabiegiem. Nasza modelka właśnie ma nim posmarowaną skórę brwi i musi poczekać teraz trzydzieści minut, zanim Celina zacznie wykonywać zabieg. Jak widzisz, krew podczas zabiegu się nie leje strumieniami, a nasza modelka leży uśmiechnięta. Znieczulenie działa, dyskomfort jest minimalny. Po zabiegu nie wymaga szczególnej rekonwalescencji, można jedynie zastosować zimny okład powyżej pigmentowanej części ciała, aby zmniejszyć opuchliznę.
Dobrze, czyli jesteśmy już po zabiegu mikropigmentacji i na co ja teraz powinnam szczególnie zwrócić uwagę, żeby efekt mnie zadowalał?
Teraz przez najbliższych kilka dni, to jest około tygodnia, nawet do dziesięciu dni, musisz szczególnie dbać o pielęgnację pozabiegową. I tak naprawdę mm, nie trzeba tutaj nic specjalnego robić, poza tym, żeby dbać, by, ten, by miejsce pigmentowane było czyste i nie specjalnie natłuszczane. To jest tak zwana pielęgnacja sucha. Ja dla moich klientek zawsze przygotowuję w osobnym pojemniczku krem do pielęgnacji, ale uczulam, żeby stosować go mniej więcej czwarty, piąty dzień po zabiegu, kiedy te brwi zaczynają troszkę jakby swędzieć, skóra się łuszczy i trochę to pomoże. Ale jeżeli nie trzeba, to nawet lepiej tego nie nakładać, ponieważ um, skóra musi się w zupełności wygoić i mieć dostęp do powietrza. Musimy na pewno przemywać tą skórę, unikamy mydła, unikamy jakichś żeli do mycia twarzy, przemywamy wodą przygotowaną albo solą fizjologiczną. Dbamy o to, żeby ta skóra nie była mokra. Jeżeli bierzemy prysznic, myjemy włosy, to też nie przesadzamy. Oczywiście umyjemy te włosy, ale później po wyjściu spod prysznica przecieramy sobie tą skórę, bardziej dociskając niż przecierając, żeby po prostu ten zabieg, to miejsce zabiegu było suche.
A co z jedzeniem i piciem w momencie, kiedy mamy makijaż permanentny ust?
Jemy, pijemy, myjemy zęby. Nie możemy jakby sobie tego odmówić, natomiast musimy zwrócić uwagę na to, że sztućce, które będziemy używać, czy też kubki, powinny być wyjątkowo czyste, sterylne. Tutaj czasem przestrzegam przed pójściem do restauracji, bo nigdy do końca nie wiemy, jak tam wygląda z tą higieną. Jeżeli są to nasze własne sztućce, no to dbamy, żeby to było bardziej niż kiedykolwiek higieniczne, by nie przenieść żadnego nadkażenia na ten na obszar ust. Ale funkcjonujemy normalnie.
Jak długo trzeba czekać, żeby rana się wygoiła?
Średnio pięć, siedem do dziesięciu dni. To też zależy od skóry i od jakby indywidualnych czynników. Są osoby, które dużo szybciej e, regenerują skórę, są osoby, które trochę dłużej. Natomiast nie spotkałam się nigdy z tym, żeby skóra goiła się dłużej niż dziesięć dni.
A od czego zależy nasycenie koloru i w ogóle wygląd tego makijażu permanentnego? Czy to jest zawsze tak, że jesteśmy w stanie przewidzieć, jaki będzie kolor, czy to zależy od pewnych czynników?
Moim, moim zdaniem zależy przede wszystkim od tego, jaką mamy skórę. I tutaj panie z suchą skórą, taką pergaminową, to są szczęściary w tej dziedzinie, bo jakby kolor, który wykonamy, zostaje w dużym stopniu zostaje w skórze i też trwałość jest zdecydowanie dłuższa.
I jak zadbać o to, żeby on się utrzymywał jak najdłużej?
Kiedy wybieramy się na wakacje, to na te miejsca pigmentowane nakładamy filtr. To nie musi być jakiś bardzo biały, gęsty krem, to są czasem do kupienia takie sztyfty, na przykład z filtrem numer pięćdziesiąt. I trzeba o tym pamiętać, dlatego że słońce lekko przebarwi nam ten kolor. Inna kwestia, jeżeli bardzo często uprawiamy sporty, korzystamy z siłowni, korzystamy z sauny, z takich zabiegów, które nam zregenerują skórę, mikrodermabrazja i tak dalej, musimy mieć świadomość, że to nam nieco skróci trwałość makijażu permanentnego.
Makijaż permanentny utrzymuje się mniej więcej ile lat?
To jest dobre pytanie, bo nie można na to jednoznacznie odpowiedzieć. Utrzymuje się mniej więcej około roku do lat kilku. Zależy też od partii, którą pigmentujemy i od skóry. E, najdłużej utrzymują się kreski na powiece. Sama jesteś tego przykładem.
Tak, mam je od sześciu lat i są wciąż takie same jak pierwszego dnia po zabiegu.
Trochę... Dokładnie. Jeżeli chodzi o brwi, to ja tutaj jestem absolutnie przekonana, to zależy głównie od skóry klientki. U pań, które mają grubą, tłustą skórę z widocznymi porami, niestety ten makijaż będzie się złuszczał zdecydowanie szybciej. U pań, które są właścicielkami suchej, takiej pergaminowej skóry, nawet po trzech latach płytko wykonany makijaż permanentny jest jeszcze dobrze zachowany i ładnie wygląda.
Mhm.
Na to już do końca nie mamy wpływu. <laughs> Natomiast tutaj panie, które mają suchą skórę, są na lepszej pozycji.
To mi się nasuwa jeszcze jedno pytanie. Jak zadbać o to, żeby kolor naszego makijażu permanentnego był taki, żeby nam odpowiadał?
Tu też kwestia dbania o, o kontakt ze słońcem, ale przede wszystkim przy wyborze pigmentu. Musimy być świadome, że ym, ja tak przynajmniej uważam, że nie ma innej opcji niż odbarwianie się barwnika w kierunku szarości albo w kierunku ciepłych czerwieni. I jeżeli bardzo boimy się odcienia czerwonego, to jakby alternatywą jest dla nas chłodny odcień brązu, który będzie się odbarwiał w kierunku szarości.
Mhm.
Myślę, że tutaj większego wpływu nie ma na to nasza pielęgnacja. Bardziej kwestia też tego, czy od razu po zabiegu wychodzimy na słońce, bo tu mogą się pojawić przebarwienia. Produkty typu silne kwasy złuszczające, jakieś maści, które zawierają sterydy, mogą mieć wpływ na odbarwienie się makijażu.
Na barwę makijażu permanentnego ma też wpływ głębokość osadzenia pigmentu. Należy unikać aplikowania pigmentu w głąb skóry właściwej, ponieważ uniemożliwia to wydostanie się pigmentu ze skóry. Makijaż permanentny polega na płytkim osadzaniu barwnika w skórze, który z czasem wyłuszcza się na skutek naturalnych procesów regeneracji naskórka. Podczas głębokiej pigmentacji cząsteczki barwnika zostają zamknięte w skórze na zawsze, ale trzeba wziąć pod uwagę fakt, iż wraz z upływem czasu ich barwa może się zmieniać, co w przypadku pigmentacji skóry twarzy może prowadzić do niechcianych efektów. Dlatego zanim zdecydujesz się na makijaż permanentny, upewnij się, że linergistka ma świadomość tego, że głęboka pigmentacja jest niewskazana. Ale generalnie trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że ten makijaż nie będzie wyglądał tak jak wykonany kredką o konkretnym kolorze, tylko to zależy od rodzaju skóry i od tego, czy wybieramy kolory ciepłe czy zimne. I te zimne będą szły w kierunku szarości, a te ciepłe w kierunku pomarańcza.
Dokładnie tak. Trzeba mieć świadomość, że makijaż permanentny to nie jest makijaż kolorowy.
Mhm.
To jest praca na otwartej skórze i jest to wprowadzenie barwnika w głąb tej skóry. Więc tak naprawdę to, co dzieje się z barwnikiem pod skórą, już nie do końca jest pod wpływem naszym. My nie możemy tego zmyć ze skóry i sobie brać idealnego pigmentu. To są całe czynniki metabolizmu skóry i kolor, który nam zostanie, nigdy nie będzie taki jak po samym zabiegu, ani taki jak na przykład przynosimy ulubioną kredkę do brwi, czy też cień do powiek.
Mm, możemy oczywiście tym cieniem sobie później ten makijaż ponowić. Ja sama tak robię.
Ja też.
Możemy go nieco ocieplić, schłodzić. Natomiast jakby kolor, który nam zostaje w skórze, najczęściej odbarwia się albo w kierunku chłodnym, albo w ciepłym i zależy od tego, jaki rodzaj barwniku do tego wybierzemy.
A co w sytuacji, kiedy makijaż permanentny nie spełnia naszych oczekiwań i po prostu nie chcemy go już mieć, bo wykonała go na przykład osoba, która nie jest profesjonalistką? Czy musimy czekać te kilka lat, aż on się sam wymyje, czy możemy go w jakikolwiek sposób usunąć?
Możemy go usunąć. <laughs> Tak. W obecnych czasach istnieją lasery, które sobie świetnie z tym radzą, a też są też inne preparaty do usuwania makijażu permanentnego. E, możemy go usunąć tak naprawdę, jeżeli ten makijaż jest wykonany zbyt ciemnym barwnikiem, to jest łatwiej. Nieco trudniej, jeżeli chodzi o usuwanie kolorów w odcieniach czerwonych czy też zielonych, ale dobrej klasy laser posiada też takie nasadki i z moich obserwacji wynika duża radość <laughs> w tym kierunku. Można się praktycznie do, do czystej skóry pozbyć takiego makijażu permanentnego.
A jeśli nie laser, to jaka metoda nam pozostaje?
Są preparaty, które działają jak takie rozpulchnienie barwnika, wprowadzane są pod skórę i nieco wyciągają ten barwnik na zewnątrz. Cały szereg jest tego dostępnego na rynku.
A można na przykład dołożyć jakiś barwnik, żeby zmienić odcień?
Tak, jeżeli makijaż nie jest wykonany na tyle źle, że chcesz go usunąć, ale na przykład odcień ci się nie podoba, albo nie wiem, jedna brew jest nieco wyżej, druga niżej, ale nie jest to coś, co musimy usunąć ze skóry, to jak najbardziej, bo tak naprawdę każdy zabieg to są dwa spotkania. Standardowo, jeżeli jest potrzebna korekta numer trzy, no to ją wykonujemy. Myślę, że laser to już ostateczność. Zanim pójdziemy na laser, to możemy się bawić, możemy ocieplać barwnikiem innym odcień, który jest chłodny, możemy też ochłodzić to, co jest zbyt ciepłe. To nie jest nigdy tak, że wychodzisz z makijażem permanentnym i teraz już do końca życia będziesz z nim chodzić. Jeżeli jest źle wykonany, no to już nie masz wyjścia. Zawsze jest wyjście.
A u Ciebie można usunąć makijaż permanentny?
U mnie w gabinecie nie. Ja nie zajmuję się usuwaniem makijażu permanentnego, natomiast odsyłam do klinik, w których jestem spokojna o jakość urządzeń, na których się pracuje, o wysokiej klasy lasery i o kadrę, która jest w tej dziedzinie wyspecjalizowana. Osobiście należę do osób, które są mocno zobligowane na wąskie specjalizacje. I nie jestem specjalistą od usuwania ani od skóry. Jestem osobą, która zajmuje się stylizowaniem makijażu permanentnego.
Czyli generalnie powinniśmy się udać do specjalisty, który posiada odpowiedniej klasy sprzęt. Jest to laser, który wykorzystuje się nie tylko do usuwania makijażu permanentnego, ale do czegoś jeszcze, tak?
Gdybym ja wybierała się usunąć makijaż permanentny, wybrałabym jakąś dobrą, wyspecjalizowaną klinikę, która posiada wysokiej klasy lasery, a taki laser jest wielofunkcyjny. Ale laser, który jest wielofunkcyjny, a jest bardzo wysokiej klasy, także świetnie poradzi sobie z usuwaniem makijażu permanentnego. Zrobi zdecydowanie szybciej i na pewno pewniej niż niskiej klasy lasery.
Lasery dostępne na rynku znacznie różnią się jakością, a także ceną. Małe gabinety makijażu permanentnego raczej bazują na laserach niższej klasy i jest to spowodowane wysoką ceną urządzeń, które służą do tego typu zabiegów. Różnice cenowe sięgają nawet kilkuset tysięcy złotych, więc taki zakup w wielu przypadkach po prostu się nie zwróci.
Inaczej wygląda sytuacja w przypadku gabinetów medycyny estetycznej. Lasery wykorzystywane do usuwania makijażu permanentnego są wielofunkcyjne i są w takich gabinetach wykorzystywane regularnie do rozmaitych zabiegów. Dzięki temu w ich przypadku zakup wysokiej jakości lasera może się zwrócić. Dlatego jeśli chcemy usunąć makijaż permanentny, najlepiej udać się do gabinetu medycyny estetycznej i oddać się w ręce specjalisty, który pracuje na sprzęcie wysokiej klasy. Okej, ale z drugiej strony, jakie ryzyko ponosimy, decydując się na zabieg laserem niskiej klasy?
Myślę, że takim najbardziej <laughs> dla Ciebie bezpiecznym wyjściem jest tylko to, że będziesz ten zabieg musiała powtarzać kilkakrotnie, bo po prostu ten laser sobie z tym nie poradzi. Natomiast jeżeli będzie to wykonane, już nawet nie mówię o klasie laseru, ale także o osobie, która to wykonuje i użyje złych parametrów, to może dojść do zbliznowaceń skóry.
Czy usuwanie makijażu permanentnego laserem jest bolesne?
W jakimś stopniu na pewno jest bolesne. Sama mm, kiedyś poddałam się takiemu zabiegowi. Ja wytrzymałam go bez żadnego znieczulenia. Natomiast to są nanosekundy i to nie jest długotrwały zabieg, także nie ma się czego obawiać.
Dobrze, dziękuję Ci, Celina, za rozmowę. Bardzo dużo się dowiedziałam.
Bardzo się cieszę.
Na koniec dwa pytania, które zadaliście mi na Instagramie. Czy posiadając makijaż permanentny można wykonywać badania takie jak rezonans magnetyczny? Odpowiedź brzmi, jeśli jest potrzeba, to jak najbardziej tak, jednak trzeba wziąć pod uwagę kilka rzeczy. Po pierwsze, w niektórych barwnikach do mikropigmentacji zawarte są tlenki żelaza, a także inne metale ciężkie i podczas badania za pomocą rezonansu magnetycznego miejsca pigmentowane barwnikiem zawierającym związki żelaza może się nagrzać, powodując zaczerwienienie i lekkie oparzenia. Dlatego warto zwrócić uwagę na skład pigmentów i wybierać te, które tlenków żelaza nie zawierają. Pamiętaj, aby przed badaniem powiadomić osobę, która będzie je wykonywała, o tym, że posiadamy makijaż permanentny lub tatuaż. Najczęściej osoba wykonująca badanie odpowiednio zabezpiecza pigmentowane miejsce oraz układa pacjenta tak, aby zmniejszyć ryzyko wystąpienia skutków ubocznych. Natomiast takie dantejskie sceny jak tutaj raczej nie zdarzają się. To jest panda. Bardzo chciała wystąpić przed kamerą i ciągle nam tu piszczy. Ale wracając, zapytaliście mnie na Instagramie, jak to jest z barwnikami stosowanymi do makijażu permanentnego, czy mogą być one rakotwórcze. Teoretycznie niektóre z nich mogą stawać się kancerogenne na skutek działania promieniowania U V, ciepła czy światła lasera i mówimy tutaj o barwnikach aromatycznych, w skład których mogą wchodzić aminy aromatyczne, związki azowe czy wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne. Te składniki bywają także obecne w pigmentach stosowanych do wykonywania tatuażu tradycyjnego.
Jak powiedziałam wcześniej, teoretycznie mogą one działać kancerogennie, jednak w praktyce nie zaobserwowano, aby osoby posiadające tatuaż częściej chorowały na raka skóry i czerniaka. Jeśli pigmentowana jest niewielka część skóry, to ryzyko jest minimalne i w mojej ocenie dużo niższe niż kontakt ze związkami obecnymi na przykład w smogu czy grillowanej kiełbasie. Mimo to dla świętego spokoju lepiej zdecydować się na mikropigmentację barwnikami nieorganicznymi. Okej, ode mnie na dzisiaj to wszystko. Jeśli podobał Wam się odcinek, klikajcie łapkę w górę i udostępniajcie film. I zapraszam Was na mojego Instagrama oraz Facebooka. A jeśli jesteście ciekawi prac Celiny i rozważacie wykonanie makijażu permanentnego, odwiedźcie profil facelove na Instagramie lub wejdźcie na ich stronę internetową. Linki zostawię Wam w opisie filmu na dole. Przypominam, że osoby, które zdają chemię na maturze lub po prostu chcą podszkolić się w tej dziedzinie, mogą skorzystać z mojego kursu chemii online, Chemia w probówce, na który z kodem O C dwa tysiące dwadzieścia jest dziesięcioprocentowa zniżka. A ten, kto obejrzał do końca, pisze w komentarzu facelove. Do zobaczenia. Cześć! Ale się kręcisz. Pandzia Wandzia, a ty masz makijaż permanentny? Hmm, chyba by chciała.